8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec! Ale to nie jest koniec, moi drodzy. To jest początek waszej pomocy dla Maćka, waszej nowej drogi być może życia w dobrej krainie. Bo, moi drodzy, tu spacerując małą rzeczą. Jak dużo mamy radości, i pomagają, to nie jest to może taka radość, sama radość pomagania i człowiek staje się wtedy naprawdę jeszcze bardziej radosny i tak jak mówiła babcia zawsze, uśmiecha się jeszcze tutaj.
Biegać, więc pomagamy przed bieganiem. Dziękujemy bardzo. Chodź, jeszcze foteczka sobie zrobimy.
Słuchajcie, dziękując waszym bohaterom oczywiście oklaskami, zapraszam ich wszystkich tutaj do mnie, ponieważ ja mam tutaj dla was przygotowane takie małe upominki, które dla was specjalnie kilku anonimowych darczyńców przygotowało. Bardzo proszę.
Dobra, no a teraz trzeba barierki chować.
Cudowną ekipę ludzi, którzy kochają pomagać innym, a są z tego miasta. Chodźcie, chłopaki. Ja pozwólcie, dopiszcie kilometry, dobra. No podsumowanie zaraz będziemy, tak? Dobra, oni dodają. Dobrze, tutaj są dyskusje, czy 7 plus 8 to jest 15 czy 18. Ja jestem bardziej przy 18, nie? No, to jest takie bardziej uczciwe. A jest jednak 78. Dobra, poczekajcie, bo teraz prasa. Dobrze, zapiszcie sobie to dokładnie, bo tutaj za kilkanaście chwil będzie trochę więcej.
Bo razy 14,50. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym podczas Maratonu Życia, który został zorganizowany dla Maćka Cieślika z Jankowic, który cierpi na straszliwą, bardzo wyczerpującą chorobę SMA i który czeka na terapię genową. Zebraliśmy w tym momencie, to nie jest wszystko, 5859 złotych. Dziękujemy Wam. No to ja mówię, że to nie jest wszystko. To są tylko informacje podstawowe w tym momencie podane, bo wiemy, że tyle przebiegli, że jak to przemierzymy i przeliczymy razy 14 zł 50 groszy, to to już mamy. A teraz to, co się pojawi w puszkach, to będzie ta informacja faktograficzna, którą znajdziecie na wszystkich znanych portalach internetowych.
Gdyby nie było mnóstwo osób, które nie biegało, ale które pomagało przygotować trasę, pomagało tutaj w tych trudnych momentach, szczególnie nocnych, kiedy nasi biegacze byli w trakcie burzy. Gorące brawa dla tych wszystkich osób, które gdzieś tam się schowały, ale tak naprawdę bez was ten bieg by się nie odbył. Dziękujemy serdecznie.
Bo my w zasadzie przez te 24 godziny dużo mówiliśmy o grupach biegowych, o inicjatywach, o tym, co się działo, jaka była zbiórka, jak ludzie reagowali, ale w zasadzie nie mieliśmy okazji wam powiedzieć jednej rzeczy. A mianowicie jak się biega 24 godziny, czy biegi długie, to zazwyczaj jest tak, że człowiek ma taką zachciewajkę i cały czas o niej myśli. I myśli przez godzinę, dwie, trzy. No i chciałem się podzielić taką opinią. Nie zdziwcie się, jak za 20 minut zobaczycie nas w knajpie na piwie, bo my o tym po prostu marzymy. Także to była nasza zachciewajka, od wczoraj było ciepło. No i my wypijemy wasze zdrowie, czyli wszystkich tych, którzy się zaangażowali w tą dzisiejszą imprezę. No chyba z naszej strony tyle. Dziękuję. Leszek Pławecki, Łukasz Reclik i Krzysiek Zdzisek Spyra.
Ja dziękuję bardzo za wszystko i mam nadzieję, że po tej terapii genowej Maciek będzie też mógł biegać. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. A ja zapomniałbym, bo Jacek mówił dokładnie o tych rozliczeniach. Ja nie lubię dużo gadać, ale jutro bądź ewentualnie we wtorek na profilu MaratonŻycia, już mi się wszystko powoli zapomina. Na Maratonie Życia rozliczymy wszystko co do złotówki, przedstawimy sponsorów, poinformujemy o tym, ile było w puszkach. Jedna puszka była puszką przyjaciół, wiele puszek było gdzieś też właśnie cały czas wokół rynku. O tym wszystkim się dowiecie, rozliczymy się co do złotówki, tak aby wszyscy uczestnicy, którzy wrzucali do puszek, wpłacali pieniądze gdzieś na internet, żeby wiedzieli, ile tego było z naszej akcji. Jeszcze raz dziękuję i ja już nic nie powiem.
A my kłaniamy się wszystkim tym, którzy chcą dalej uczestniczyć w akcji pomocy Maćkowi. Znajdujcie miejsca, w których możecie to robić i róbcie to z serca, bo pamiętajcie, pomagać warto. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę miłego powrotu do Jankowic, do domu, a wam wszystkim szczęśliwego powrotu do domów dzisiaj po tej wspaniałej imprezie.